Witam wszystkich i pozdrawiam serdecznie, tutaj Tomcio. Dzisiaj będę odcinał odkład powietrzny z lipy drobnolistnej, pierwszy. W ogóle pierwszy odkład w tym sezonie, który będę odcinał i pierwszy, który robiłem po prostu, uczy, jako ucząc się. Także już zaraz, proszę, tutaj jest ta lipa, zaraz zajrzymy tam do tego worka, obetnę i po prostu podzielę się tym z wami, jak ja to zrobię jako pierwszy raz, zobaczymy, czy to wszystko po prostu zadziała. I to jest dość duże, duży ten kawałek drzewa, także, ale to zaraz wam wyjaśnię. Zaraz to obetnę, tylko najpierw po prostu y, takie coś po prostu przygotowałem tutaj ziemię organiczną, o, taką zwykłą ziemię organiczną i, i z perlitem. Z perlitem i to po prostu w, do zwykłej takiej dużej doniczki, tutaj na, po prostu takiej dużej, nasypię tutaj o keramzyt na dno, jako drenaż umyty i, i po prostu taką, w takiej dużej donic, donicy i w takiej ziemi włożę ten odkład, żeby się korzenie rozrastały. Tam na spokój, na rok czy tam dwa lata, zobaczymy. Żeby się ładnie zbudowała bryła korzeniowa i dopiero za jakiś czas, tam za dwa lata będziemy nad niej pracować. Także tak to po prostu wymyśliłem, tak to poczułem i tak to po prostu zrobię. Zobaczymy. I już zaraz będę obetnę tutaj i zajrzymy tam. Zobaczcie, jak tutaj, wow, super. Zaraz to odpieczętuję. I tylko najpierw, wiecie, jak już o odkładach, to taki krótki filmik, to spójrzcie. Tutaj też robiłem odkład, prawda, na tym buku Atropurpureum i prawda, ja wam mówiłem, że, że opowiem wam, dlaczego ja robiłem na nim odkład. W którymś tam filmiku obiecywałem, że wam powiem. Nie będę tego odcinał, ale sprawdzałem tutaj też odkład i zobaczcie, super, <laughs> ale fajnie, mam frajdę, bo y, tutaj też, o, widać, pojawiły się korzenie. Także ten odkład też się ukorzeni, bo już zaczynają korzenie białe. To są białe korzenie. Widać. Także super. Ten odkład, ten, a ten drugi to nie wiem. Bo nie widać, bo jest nieprzezroczysty. Także, ale ten wolniej niż lipa. Lipa ma już pełno korzeni, a buk y, wolniej, jeszcze ten Atropurpureum, ale jest. Pojawiają się korzenie. Także super, fajnie. Buk też się udał. Także drugi mój odkład w życiu. Pierwszy lipa, drugi buk i też pojawiają się korzenie, ale tak wam powiem, ja robiłem odkład tutaj, ponieważ wy, wytłumaczę wam po prostu chwilę, bo obiecywałem, że wam powiem, bo ja chciałbym mieć takie duże drzewko tego buka, ale ja go kupiłem parę lat temu, z pięć lat temu, jak zaczynałem w ogóle interesować się i, i zajmować się drzewkami, to ja kupiłem go przez internet I ja nie, nie widziałem go w zbliżeniu, nie było zdjęć go zbliżenia. I po prostu on miał, jak go kupiłem, to miał rany po, po drutach, wżery. I bardzo brzydko to wyglądało. O, tutaj widać jeden wżer. Tu. Na bukach to bardzo długo się utrzymują rany. No i po prostu jak już go kupiłem, no to już trudno. Przyjechał mi taki i dopiero zauważyłem, jak mi przywieźli. Na samym początku, parę lat, pięć lat temu gdzieś. I no i tutaj były jeszcze większe te rany. I ja stwierdziłem te, niedawno, że zrobię odkład i pozbędę się tych ran i to drzewko skrócę i po prostu o, no stąd go wyprowadzę. Stąd. I tutaj może drugi mi się uda. Tak, żeby po prostu tych ran się pozbyć, bo tu bardzo brzydkie rany były, dlatego zdecydowałem się na odkłady na tym buku. I po prostu, no, wiadomo, prawda, taki mi przyjechał, no, nie, nie wiedziałem, nie było zdjęć, no. Każdy się uczy po prostu na błędach, no, dlatego zamawianie drzewek też tak to, no jest ryzyko zawsze. No to tyle, dlatego, to obiecywałem, to wam mówię, prawda, ale ważne, że się tutaj korzenie pojawiają. To dobrze, to, yy, to i tak, jeszcze wam powiem, wiecie, o, tu się później pojawiają, dlatego ja tutaj nie będę teraz odcinał, tylko obetnę jesienią. I na przykład tak jak y, się pozyskuje Yamadori jesienią i wkładam je do piwnicy. To tak samo zrobię z tym. Obetnę ten odkład jesienią, włożę go do donicy i schowam go tak jak Yamadori jesienne pozyskiwane. Do piwnicy, gdzie nie ma przymrozków. Całą zimę będzie. I on się ukorzeni. Tak jak inne Yamadori, bo już tak robiłem. Jesienią jak Yamadori pozyskiwałem, to wkładałem do piwnicy, gdzie jest temperatura tam od zera do paru stopni tam. Czterech, pięciu, jak w lodówce, ale nie ma przymrozków. I wszystkie Yamadori pozyskiwane jesienią mi się zawsze przyjmowały, bo chowane były do piwnicy. I tak samo zrobię z tym bukiem. Po prostu poczekam, niech się tutaj korzeni więcej pojawi i odetnę go yy, jesienią. A ten, które na przykład yy, pojawiają się szybciej korzenie, tak jak tutaj, to obetnę teraz w sierpniu i on jeszcze przed zimą się pięknie rozkorzeni w tej donicy. Także tak to zrobię na, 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 na dwa sposoby. Ten, który wolniej, to tak zrobię, a ten, który szybciej, to zrobię teraz. Tak po prostu to zrobię i zobaczymy, prawda? Yy, czy jak to zadziała, czy to zadziała. Yy, po prostu no, nauczymy się czegoś. Ja się czegoś nauczę, a wy dzięki temu razem ze mną, prawda? No i super, frajda. Tu korzenie i tutaj korzenie. Naprawdę super. No to już, bo nagadałem się, prawda? Yy, I tak. Yy, jeszcze zanim zaczniemy, to tak, obciąłem tutaj kawałek gałązki, żeby sprawdzić, czy soki lecą, jest ok, jest sucho. Zobaczcie, lipy. Także mogę śmiało obcinać. I tak już to już się za to bierzemy.
Tylko najpierw jak zwykle trochę aktualizacji. Tylko tak, zobaczcie, nie ma za bardzo dużo aktualizacji, no bo, no, no bo wiecie, no. Wszystko rośnie i to, co było poprzycinane, to ten, to poprzycinaliśmy, a reszta, no to, no to sobie po prostu jest, no. Łapie sobie przed zimą energię. Zobaczcie te klony polne po przycinaniu. Jeden z nich pięknie poodpuszczały. Będziemy zimą przycinać, w stanie bezlistnym skracać. No i jeszcze tutaj jaką aktualizację? Aha. No to tutaj to już wszystko widzieliście. Tutaj też. O, tutaj drugi klon też. No wszystko się pięknie rozwija. Łapie energię, prawda? No to dobrze. I tak, olsze to są przepotężne. Wow. Będziemy, mam donicę do nich, to będziemy, będę, nagram wam, podzielę się z wami tym. Zobaczcie już jakie tutaj, to w jeden sezon, w ten sezon, prawda? To zobaczcie, jak to zgrubiało. Wow, to potroiło, po, nawet po, po spokojnie potroiło swoją y, grubość. W jeden sezon, w ten sezon potroiło. Także y, już się za to zabieramy. Tu się chciałem podzielić z wami tą frajdą. I, i tak. Y, zobaczcie, tutaj jeszcze powiem wam, tak mam drzewa, prawda? Tutaj mam drzewa naszykowane. Y, kolejne. Y, po prostu do rozdania. Tu są naszykowane drzewa. Y, one będą zasadzone w Ostrowcu y, na stawach hutniczych P Z W. Wokół stawów. To jest olsza, topola, przepraszam, biała. Topola biała. Białodrzew, na to mówią, czy coś takiego. Topola biała, dwie są. Tutaj jest jeszcze wierzba dla, to, dla stawu, dla P Z W. Tutaj jest jesion wyniosły, taki dość duży. Też wszystko praktycznie wyhodowałem, albo tutaj rozmnożyłem z gałązki, albo z nasionek, albo z takich siewek. Kilk, po kilka lat już mam te drzewa. I to jest jesion wyniosły, taki spo, spory, też będzie. I tutaj jest tak, klon też dla P Z W, jesionolistny. Materiał miał być na bonsai, ale no to super, niech sobie rośnie wielki. Taki, super. O, też od malutkiej siewki go mam. I tutaj jest takie drzewo, wiecie? Nie wiem, co to jest, może ktoś wie. Ja jak pozyskiwałem, to było takie malutkie. Yy, to. Gdzieś ze trzy lata temu pozyskiwałem to w terenie, bo czasem, tak jak mówiłem wam, prawda, pozyskuję takie małe siewki. I, i, i myślałem, jak go pozyskiwałem, to myślałem, że to po prostu jest jakiś, jakiś mm, głóg. Bo miał takie liście, ale chyba to nie jest głóg. Tak myślałem, ale raczej to nie jest, nie wiem, co to jest tak naprawdę. Nie wiem, co to może być, to jest jakaś...
Agrest może jakaś, jakiś krzew? Nie wiem, nie mam pojęcia, tak to wygląda, taką ma korę. Krzew taki. I, i to rośnie super duże, ale jak, jak, jak drzewo, jak... I to też dam. Niech zasadzą nad tym, nad stawem. To jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć drzew. I jeszcze mam tutaj dla nich też, tutaj jeszcze mam dla nich drzewo też, kasztana. I tutaj tą, tą czereśnię, tylko nie wiem, tą uratowaną z tej drogi. Jak będą chcieli, to jeszcze to. To siedem, osiem drzew i może jeszcze jakieś jedno. Miałem nadzieję im tam dać, ale zobaczymy, nie wiem. No to tyle, to taką, tak po prostu na marginesie, prawda? Frajda. Dam dla P Z W, super. Drzewa naszykowane. Niech rosną wielkie. A, przepraszam, jeszcze tutaj mam tą. Nie wiem, czy ją dam, czy nie. Tą y, olszę czarną, jedną pojedynczą. Może jeszcze ją dam, ale nie, z nią to nie wiem. To tyle. No to dobrze, okej, <laughs> fajnie, frajda, chciałem się podzielić. No i tak, zobaczcie, to bierzemy się za odcinanie tego odkładu. Okej, kamerka na stojaku. O, przybliżę troszkę. Obetnę go tutaj. O, no zaraz wam tutaj pokażę. I jest obcięte. I jest suche. Także i tak to zabezpieczę na razie. Zabezpieczę to, ale wiecie co? Yy, na razie tak to uciąłem i tyle. Ale prawdopodobnie ja będę to drzewo zmniejszał jeszcze. Na razie tak, odciąłem odkład i tak zostawię. I będziemy w stanie bezlistnym resztę może coś tam kształtować, przycinać, prawda? To po prostu chciałem się z wami tym podzielić, bo po prostu robię to i chciałem, żebyście znali postępy. Co, jak, gdzie, prawda? I uczę się z tymi odkładami, także no i tak to, to wygląda. Na razie jest odcięty odkład i tutaj ten odkład leży. Jest dość spory, naprawdę. I dlatego, wiecie, z tego co ja się dowiedziałem, no bo wiadomo, jeszcze praktyki nie mam, to, to ten odkład ja go trochę skrócę, znaczy, przepraszam, to, to drzewo, żeby te korzenie utrzymały się. Skrócę go, bo ja i tak będę go skracał. Ale na razie go tak skrócę i zostawię, żeby się zakorzenił. I będziemy za jakiś tam czas, może za rok, czy tam za dwa lata będziemy bardziej kształtować to drzewko. Na razie tak. To dobrze, okej. To już prze-, przeniosę to na stół i zajrzymy tam do tej korzeni. Pokażę wam. Momencik. Jestem, przeniosłem na stół i na chwilę y, tak oddaliłem kamerkę, żebyście zobaczyli mniej więcej, jakie to jest wielkości. Spójrzcie, prawda? Patrzcie. Wow. Także No, ten odkład jest duży, dlatego jego skrócę. No i teraz mogę przybliżyć na bryłę, na tą korzenie i zajrzymy tam, zobaczymy te korzenie, prawda? Momencik. Okej. Okay. Zdjąłem druty, prawda? I delikatnie, bardzo delikatnie rozpieczętuję to. Wow! Przesup, przepięknie, ale pięknie. Wow! Super. Naprawdę super. I to jest bardzo delikatne. Spójrzcie. Pierwszy odkład, jaki robiłem, lipa drobnolistna. Spagnum pocięte na drobno nożyczkami z piaskiem. Tylko tyle. Bo gdy się, bo wiecie, gdy się na przykład robi z ziemią organiczną, to może zgnić tam to, a, a procesy gnilne mogą zachodzić. A na przykład odkład się szczelnie zamyka. Dlatego lepiej tak robić, bo to nie zgnije z piasek. No i proszę, zobaczcie. Z każdej strony. To jest o, ho, ho, ho. Pięknie się rozrosły korzenie, a, a no i dobra. To chciałem się tym z wami podzielić. I ten kołek taki tutaj. O, tak to zostawię. Ok. I ten kołek na razie zostawię. Może go jeszcze skrócę trochę, o, dotąd. No, skrócę go trochę. Dotąd. A resztę tego kołka, to jak się już będzie przesadzać, będę przesadzał za rok, czy tam za, za dwa lata drzewko, będziemy kształtować i przesadzać do mieszanki i do płaskiej donicy, to wtedy się wytnie to ładnie aż do korzeni. I się będzie tutaj budować. Na razie to tak zostawiam, żeby się rozrosło. I no to dobra, okej, idę po donicę. Okej, przyniosłem donicę. Wezmę kamerkę i postaram się to tak, że będziecie mieli lepszy podgląd. O, tak to zrobię. Tutaj mam taką donicę głęboką. Po prostu, żeby się to rozrosło. I keramzyt na dnie i to wypełniam ziemią organiczną z perlitem. Można jeszcze piasku dorzucić, jak ktoś, jak ktoś, jeżeli ktoś by miał, to jakby sobie dorzucił, to ja akurat po prostu nie mam teraz, bo sobie nie przywiozłem. I o, i nie przesiałem sobie, ale może być bez piasku. I tak, i to delikatnie umieszczę tutaj w tej mieszance.
No. Bardzo delikatnie te korzenie, żeby się nie połamały, naprawdę bardzo delikatnie. Ok, żebym miał wolną rękę, wiecie? Zanim to zrobię, to tak jak mówiłem wam, ten nadmiar aż taki duży niepotrzebny jest. Utnę to. Ten nadmiar. O. I zostawię taki troszkę mniejszy. A ten resztę to przy następnym przesadzaniu. I teraz bardzo delikatnie. No spójrzcie. Dobrze tam widzicie? Zobaczcie. O, i tak to umieszczę. I zasypię to. Zasypię to glebą. I zaraz wam jeszcze coś wyjaśnię. Delikatnie. I te gałęzie to też na razie zostawiam. Po prostu niech to się wszystko rozrośnie i w przyszłym roku będziemy tam dalej. Po prostu na razie niech sobie rośnie. Niech się rozkorzeni, niech drzewo po prostu się z tego zrobi. I dopiero później będziemy kształtować. O. Fajnie wygięta jest, tutaj przy nasadzie będzie wygięta. O. Bardzo delikatnie i okej. Tak to zrobiłem. Teraz oddalę kamerkę, żebyście zobaczyli. Okej, zobaczcie, jakie to jest wielkie. Prawda? Także to nie, nie, niepotrzebne takie, żeby te korzenie się rozwinęły, żeby utrzymały to. To ja to skrócę, bo i tak y, prawdopodobnie ja to chciałem skrócić aż dotąd w przyszłości i odtąd zacząć budować drzewko. To poskracać i dotąd. I ta, żeby ta była krótsza, tamtą, żeby, tamta żeby była duża, y, duże drzewo, to żeby było troszkę mniejsze, żeby były różne, żeby nie były mniej więcej ten. No i tak. I wiecie co, ja to na razie stwierdziłem, że na razie to o, po prostu tak to przytnę, ten szczyt utnę. O. I na razie tak zostawię. Trochę poskracam. Prawda? I, i tak zostawiam. I tak, jeszcze na koniec, no taki filmik, prawda, krótki. No chciałem się tym z wami podzielić, bo niezła frajda, robię to, prawda, będziecie znowu znali wszystko. Skąd się to drzewo wzięło i w ogóle w przyszłości. I tak to drzewo wygląda. O.
Ono tutaj ma fajny charakter, bo będzie wygięte tak, przy samej nasadzie. Widzieliście, prawda? Ono to będzie potencjał, coś czuję, będzie super na, na przyszłość. Yy, no, na razie tak jest sadzone, żeby się rozkorzeniło. Takie. Będzie dalej kształtowane no, w przyszłości. Niech tak ma. Tylko tak, jeszcze wam coś powiem na koniec. Już nie będę tego przedłużał, prawda? Bo po prostu wiecie, co zrobię jeszcze? Jeszcze tutaj porobię tutaj otwory i linki tutaj dam na to drzewo tak. Zaczepię. Trzy albo cztery linki, żeby to drzewo się nie ruszało. Żeby to było razem z doniczką stabilne. Żeby te korzenie się tam nie, nie, nie uszkodziły. Tak to zrobię. Także mówię wam to, bo już nie będę tego nagrywał, prawda? Bo to... Tak to zrobię zaraz, jak skończę filmik. Tu ponaginam i po, ponacinam dziurki i zwiążę, przywiążę to do doniczki. To tyle. Chciałem, żebyście to po prostu wiedzieli, że to będzie po prostu, żeby to się nie ruszało, żeby to było stabilne razem z doniczką, żeby wiatr czy coś, prawda, żeby to nie uszkodził korzeni. I tak zostawiam i to podleję obficie, obficie to przeleję. Ziemia jest leciutka z perlitem, naprawdę powinno się pięknie te korzenie rozbudować. Już były dość duże, jak widzieliście. No i to jest y, początek drzewka y, na bonsai. Y, to jest materiał ukorzeniony, prawda? No. Tutaj będzie miał super charakter, już nie jest taki cienki, będzie wykrzywiony. Na razie tak zostawiam. Tyle, to się chciałem z wami podzielić, niezła frajda, fajnie. Lipa drobnolistna, pierwszy odkład Tomcia. Także uczę się, no i zobaczymy. Y, prawda, praktyka, praktyka, bo czytanie tylko to zobaczymy, jak to będzie. No i tak. Tym się chciałem z wami podzielić. Lipa drobnolistna. I zaraz przyniosę tamtą drugą, żebyście zobaczyli tą, co obciąłem. A tak jak wam mówiłem, zrobię filmik jesienią, jak będę te inne odkłady jeszcze. Bo jeszcze w terenie mam, prawda, odkłady na drzewach w terenie. Także terenowy filmik też zrobię, zobaczymy, jak, czy tam się coś ukorzeniło, czy nie. I tyle. No i tu obciąłem szczyt z tej lipy, wcale nie tak mało. No. To i tyle. Żeby po prostu ten odkład, bo jak ma za dużo zieleni, a za mało korzonków jest, a ktoś odcina odkład, to może nie utrzymać, te, te korzonki mogą nie utrzymać tego. Także lepiej skrócić trochę, zmniejszyć to, żeby to tak utrzymało się. Tak ja to czuję. Momencik. Przyniosę tamto drzewko. Ok, jestem. Przyniosę jeszcze tamto, zobaczcie. Na razie tak jest i będzie skracane. Yy, na pewno to po lewej ten odkład będzie, może być skracany. Jeszcze nie wiem dokładnie po prostu jak to będę czuł, ale to, tak. I to takie coś jest. I to będzie kształtowane, będziemy kształtować na przyszły sezon. Na razie tak zostawiam. I na przyszły sezon pierwsze co, mieszankę i po prostu zmienimy mieszankę i doniczkę.
System korzeniowy przejrzymy, bo to jest szkółkowe, to na pewno tam będzie bajzel, trzeba będzie dużo wyciąć korzeni. Nagram filmik, będziemy kształtować, super. I zobaczcie, i są dwie lipy. Z jednej tak, prawda? Pierwszy odkład, super. Technika odkładów powietrznych, uczymy się. No i tak na razie, tak na razie zostawiam, zobaczymy co tutaj. System korzeniowy będziemy do tego drzewka po prostu. W pierwszej kolejności, następna kolejność, system korzeniowy. To na razie tak zostaje. I tak, teraz wam przybliżę. O, spójrzcie. To jest tak, pyk. I tutaj ma, zobaczcie, podstawa pnia jest gruba. I tu masz fajny jakiś taki charakter. To będzie potencjał też piękny bonsai. Będziemy tworzyć donice. Także tyle chciałem się podzielić z wami. Pierwszy odkład, technika odkładów powietrznych. Lipa drobnolistna. Udał się. Będę wam uaktualniał oczywiście postępy. I tak na koniec, prawda? Hmm. Jeszcze chciałem wam coś pokazać. O, a zobaczcie ten ligustr, prawda? Taką aktualizację. Spójrzcie. Yy, zaraz wam pokażę. Momencik. O. Ze zwykłego kołka. Już jak wygląda. Zaczyna wyglądać fajnie. To tyle. No to będę wam uaktualnienia robił. I tak. To tyle dzisiaj. I powiem wam coś, wiecie, bo już momencik, przejdziemy tam, bo chciałem wam coś podzielić się czymś z wami, bo niedługo już następny filmik to możliwe, że będę robił tutaj. Już zacznę robić iglaki niektóre, bo niektóre będę przesadzał wiosną na przyszłe iglaste. Kama, uspokój się. A niektóre będę jeszcze w tym sezonie przesadzał, będę zmieniał mieszankę mm, iglastym drzewkom. Także już niedługo będzie czas na kilka przesadzeń, także będą fajne filmiki i podzielę się tym z wami. Tak, to jest pierwszy ten materiał, ta tuja, tylko nie wiem, co to za odmiana jest tej tui. Jego następny filmik przesadzamy za parę dni. Robię tam, wytniemy korzenie, bo to jest szkółkowy ten, i przesadzimy do jakiejś mieszanki. Oczywiście, a potem to jeszcze będzie tak, ten świerk, prawda? Jeszcze chciałem coś z nim zrobić w tym sezonie. Jeszcze może jakąś tam sosnę przesadzę, ale raczej z sosnami to może na wiosnę, bardziej jałowce. Będziemy jałowce jesienią robić. Także będą fajne filmiki. I tak jeszcze na koniec, wiecie, spójrzcie. No. Tutaj ta oliwka Sylwestris, zobaczcie, jak się ruszyła. Już jakie ma przyrosty. A miała, no nie miała praktycznie, a tu już ma takie długie. Jest jak jeż, wystrzeliła ładnie, nic jej nie przycinam na razie. I ta pięknie się zagęszcza. Wszędzie pojawiły się młode pąki.
Naprawdę obsypała się. No bo ta to już wcześniej. To dobrze, to, to tyle. I ten jałowiec, prawda, od Grześka. Zobaczcie, jakie ma, ile ma, jakie ma przyrosty ten blau. Wow. Jego też będziemy kształtować. To, to. To na dzisiaj to tylko tą lipę. To się chciałem z wami podzielić, prawda? I dziękuję wam. Dziękuję wam za towarzyszenie. Bądźcie błogosławioni, błogosławieni. Tomcio. Pozdrawiam serdecznie.